Siemanko moi kochani, siemanko. Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Ja właśnie się wybieram do miasta. O, zobaczcie, jak mi pięknie rododendron rozkwitł. No cudo. Bardzo mi się podoba. Idę do miasta, mam pewną sprawę do załatwienia. Oby mi poszło wszystko dobrze. O, już kosze powywozili. Dobra, odezwę się jak wrócę. Dobra. Kochani, zbliżam się do mojego punktu, o którym Wam wspomniałam. A jest to właśnie biuro podróży. Mam nadzieję, że mi się uda wszystko załatwić i że uda mi się wyjechać, to znaczy nam wyjechać na urlop. A więc życzcie mi szczęścia. Halo!
Hallo, guten Morgen.
Wiecie co? Ja tylko do pracy i do domu, do pracy i do domu. Nawet nie spostrzegłam, że już kasztany kwitną. No kurczę, życie mi przemija przez palce, a ja nic nie widzę. No już, kochani, jestem w domu. Wszystko się udało. Zaraz Wam pokażę. W tle na pewno słychać taki brzęczyk. Sąsiad włączył, żeby krety nie przychodziły. Nie wiem, czy to im się uda. Eee, I a więc, mm, od czego zacząć?
Jak już widzieliście, byłam w biurze podróży. Myślałam, że się nie uda zabukować um, urlopu i tego hotelu, co chciałam, ale jednak się udało. A do tego jeszcze, zobaczcie, zaraz Wam pokażę, co dostałam. O właśnie, jeszcze taką flaszeczkę w prezencie. Bardzo miłe. Nic się nie spodziewałam. A tu już y, mój plan, gdzie lecę, y, jaki hotel i, i bilety. Siemanko, siemanko, witam Was w kolejnym dniu. Niestety wczoraj e, nie miałam czasu zbytnio na nagrywanie dalej, ponieważ e, miałam gości e, i nie chciałam, wiecie, e, nagrywać przy nich, bo odwiedziły mnie moje koleżanki, z którymi się już dawno nie widziałam, no i nie chciałam, wiecie, żeby nam cokolwiek przeszkadzało. Ale to nic, dzisiaj byłam już na mieście i wstąpiłam do paru sklepów, wiecie, wolne miałam, także mogłam wykorzystać ten czas, a że już byłam na tym mieście, to mówię, szkoda nie zajrzeć. Byłam w TAAKO, taka niemiecka sieciówka i yy, jak się nie mylę, New York, żebym się nie pomyliła. I w, kupiłam e, taką koszulę e, biało-niebieską. Bardzo mi się spodobała, lubię też taki niebieski kolor. E, tak naprawdę chciałam kupić całą e, niebieską, ale że nie było, no to dobra, z braku laku wzięłam e, taką. E, bardzo fajny materiał, zadowolona jestem. No taki troszkę gniecący, ale e, bardzo miły. To w sumie nawet nie przeszkadza, jak się pogniecie. No trudno, wiadomo, ubrania jak się założy, no to yy, bywa czas, że się już pogniotą. Do tego jeszcze mm, zdobyłam, słuchajcie, takie spodenki, taki materiał. To jest takie satynowe, szerokie nagawki. Ja tak naprawdę nie przepadam za takimi spodniami, to znaczy, jeśli chodzi o szerokie nagawki, jakoś się źle czuję, no ale latem to przyznam szczerze, w takich jest wygodniej, nie jest za gorąco, a różnie może być na tym urlopie, jak to mówią, zmarzlak, jak nie ma trzydziestu stopni, no to trzeba coś tam te raciczki przykryć, żeby nie było zimno. I do tego jeszcze taki klasyczny topik, kolor ekri.
Też szału nie ma, ale jakby było naprawdę słonecznie, to w, tylko w czarnych będzie mi za e, gorąco. A w tako upolowałam taką koszulkę. To nie dla mnie, nie obawiajcie się, dla mojego siostrzeńca. Bardzo mi się spodobało, no i ciotka musiała wziąć. I do tego jeszcze mu wzięłam taką koszulinkę. Bardzo mi się spodobał ten wzór. Siostra na pewno wystylizuje go elegancko. Wiecie, wakacje się zbliżają, nie? A w tako dorwałam taki strój jednoczęściowy z taką wstaweczką tutaj. Wiecie, jak się cycka nie ma, to trzeba kombinować, żeby jakoś tak optycznie było powiększone, żeby był efekt. Na co? I mam też coś takiego. To jest kombinezon jednoczęściowy. Również szerokie nagawki, nawet jeszcze szersze. Zobaczcie, jak to wszystko jest szyte. Aż wstyd, no ale wiecie, za tą cenę z sieciówek nie ma co wymagać. Moja mama to by się chyba raczej przeżegnała, patrząc jak to jest szyte. No i też mam nadzieję, że będzie się w tym dobrze chodziło. Materiał też taki fajny. Eee, lubię coś w tym stylu, bo to takie, wiecie, miłe w dotyku, a eee, fajnie się też układa, bo taki lekko ciężkawy. I ostatnia rzecz yy, to jest sukienka. Coś takiego, rękawek, yy, proszę, tak się prezentuje. Yy, myślałam, że może będzie się tutaj rozchodzić na piersiach, ale niestety, niestety, przepraszam, bardzo dobrze, że się nic nie rozchodzi, bo już przy, jak w przymierzalni przymierzałam, to leżało wszystko ok. Długość jest e, lekko za kolanko, wzorek też mi się podoba, tak patrzę, że poleciałam w sam róż, ale w innych kolorach mm, nic mi się nie podoba. Znaczy te kolory, te wzory tak jakieś były nie za bardzo. Dobra, zaraz się um, przebieram i pokażę Wam się, jak, jak w tym wyglądam. Mam nadzieję, że nie będzie. Więc tak się prezentuje ta koszula. E, naprawdę jestem zadowolona z niej. I tutaj jeszcze ten rękawek można em, podwinąć i jest, wiecie, taki ten paseczek z guziczkiem, że jest taki trzy czwarte. No, powiem Wam, warta, warta y, kupienia. Na co najważniejsze, y, Cena była, jak się nie mylę, dwadzieścia dwa euro. Tak. Także jak za te pieniądze, no to nie mogę złego słowa powiedzieć. Lecimy. A tak się prezentuje ten topik. Oczywiście będę nosić go do innego stanika. Zaraz Wam pokażę, obniżę troszkę te spodnie. Zobaczcie. Bardzo jestem z nich zadowolona. Mają jeszcze tu kieszonki. Bardzo milusi ten materiał. Naprawdę. No, powiem szczerze, jest ok. No zobaczymy, jak się tak naprawdę w upały sprawdzi. Prezentuję ten oto kostium. Tu jest, zawiązać można z przodu sobie taki sznureczek. O proszę, też ma kieszonki. Długość, powiem szczerze, raczej ta jest bardziej odpowiednia, bo w tych zielonych spodniach troszkę są nagawki minimalnie przydługie, wiecie, jak będę miała troszkę buty, nie patrzcie na moje siwe skarpeteczki, ale jak będą do tamtych, wiecie, spodni inne buty, nie całkiem na płaskim, to nie będzie źle. No nie zwracajcie uwagi na moją bieliznę. Słońce jeszcze w tym roku mnie nie musnęło i to szybko raczej nie nastąpi, chyba dopiero na urlopie. A więc tak się prezentuje ten komplecik. Lecimy z ostatnią rzeczą. Ok. Tak wygląda sukieneczka. Zobaczcie, rękawki tak się prezentują. Bardzo fajne. Tu jak widać wszystko leży jak ma leżeć. Długość jest też, myślałam, że za kolanko nie, ona jest taka lekko przed kolanem. No i moje sexy um, skarpeteczki, ale wybaczcie, yy, nie będę się już do naga rozbierać, ale jestem, powiem Wam szczerze, naprawdę yy, zadowolona z niej. Yy, wygląda ok. Tak wspomniałam, że te ciuchy są na, na urlop. Tak naprawdę nie. To nie jest tylko na urlop. Potrzebowałam czegoś takiego zwiewnego, żeby szybko założyć i do pracy lecieć, i praktyczne takie. A ten urlop to tak, wiecie, przy okazji. Dobra, przebieram się yy, i widzimy się za chwilę.
Dobra, kawusię sobie zrobiłam. Czas na przerwę i picie jej na tarasie. Moment, muszę sobie poradzić. E, proszę bardzo. Jest bardzo piękna pogoda. A, chciałam Wam pokazać. Ostatnio pokazywałam chyba Wam, że orzecha włoskiego znalazłam, że zaczął kiełkować i mm, posadziłam go w doniczce. No ale niestety, zobaczcie, złodziejka przyszła i ukradła mi tego orzeszka. To znaczy tak, ja ukradłam wiewiórce, wiewiórka ukradła mi. Jeszcze bałagan mi taki zostawiła na, na tarasie. No trudno. Jakoś przeżyję. Dobra, usiądźmy i się zrelaksujcie. Was przestawię. Dobra, piję kawkę i zobaczę, co jeszcze będę robić. W tle na pewno słuchać dzieci sąsiadów. Z drugiej strony sąsiad też coś tam buduje, więc przepraszam Was bardzo za te odgłosy. Mam nadzieję tylko, że będzie słychać jeszcze ten świergot ptaszków, który mi tutaj towarzyszy. Okej, relaksuję się dalej. Jestem. Można powiedzieć po relaksie, ale nie takim, jakim się, jakiego się spodziewałam, bo miał być relaks z um, kawą i książką, ale um, miałam gości. Pchali się drzwiami i oknami, można tak powiedzieć, a zanim dru, y, drugie gości miałam, to bez przerwy ktoś dzwonił, także y, siedziałam tylko na telefonie, jakbym pracowała w telekomunikacji. No trudno, nie, nieraz tak mm, się zdarza, ale to nic. A propos e, tych rzeczy, które już Wam pokazywałam, mm, jakie udało mi się dzisiaj zdobyć, e, to te kosz, to znaczy koszula, spodnie, e, nie, nie, przepraszam, koszula, kombinezon i sukienka to było z wiskozy. Znalazłam w końcu gdzieś tam te e, meteczki. A jeśli ym, jesteśmy dzisiaj w takim temacie zakupowym, to Wam jeszcze pokażę, bo zapomniałam, że zamówiłam sobie również buciki. Szukałam butów beżowych ze skórki, no ale te, co ze skórki widziałam, to nie odpowiadały mi, bo były jakieś tutaj z tyłu złotka, sreberka, a nie chciałam, więc było, musiałam sobie kupić coś takiego. Boże, sieć tutaj. To nie jest skórka, tu jest materiał i właśnie się obawiałam, że jak się wybrudzi, może źle się będzie czyścić. No ale zobaczymy.
Takie dorwałam jedynie z tych, mogę powiedzieć, jestem jako tako zadowolona, ale jak się będą sprawdzać, dam Wam później znać. Drogie nie były, trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt, no jak na te buty mogą być. Eee, będę kończyć już tego vloga. Bardzo się cieszę, że wytrwaliście ze mną do końca, mam nadzieję, i że miło spędziliście ten czas. Chciałam z tego miejsca również podziękować nowym subskrybującym, bardzo się cieszę. I automatycznie ten dzień stał się piękniejszy, gdy zobaczyłam, że Was troszkę przybyło. Oczywiście czekam na nowe subskrypcje i cieszę się, że mogłam ten dzień spędzić razem z Wami. Widzimy się w następnym vlogu. Cześć!